Chcesz wbijać wyższe rangi w UTChampions, ale co chwilę trafiasz na spoceńców? Ja jestem Adachu i w tym odcinku pokażę Ci, jak zminimalizować swoje szanse, żeby takiego spoceńca trafić. I pierwsza rzecz, która Wam pomoże trafiać łatwiejszych rywali w UTChampions, jest to pora, o której gracie. Są dwie pory według mnie bardzo fajne do gry w weekend i tak, nie jest to ani piątek wieczorem, gdzie wszyscy spoceńcy na początek się rzucają, ani nie jest to poniedziałek cały dzień, gdzie to gra, grają zazwyczaj boosterzy kont, osoby, które wygrywają konta R T G, więc wtedy może być ciężko i gra mało casuali. Najlepsze dwie pory to jest po pierwsze sobota po obiadku, po trzynastej, po czternastej wjeżdżamy na UTChampions, można zagrać sobie połóweczkę, jakieś pięć, sześć, siedem meczów i będzie ok. I druga pora niedziela również o tej samej porze, bo wtedy po prostu gra najwięcej casuali, czyli osób takich przeciętnych, którzy wchodzą do gierki, żeby pograć, a nie żeby się jakoś pocić, więc polecam te dwie pory do grania UTChampions na sto procent. I następnie, jak już te dwie pory mamy obcykane, jesteśmy o tej godzinie w grze, po pierwsze co trzeba zrobić, to wyłączyć obszany najgorszy na świecie crossplay, żebyśmy trafili oszustów, glitcherów, bugerów, innych poszukiwaczy gameplayowych z P C ta, bo tam jest bardzo dużo cheaterów i ja tego nie naprawiło, więc może to być lekki problem do gry. Więc totalnie crossplay włączony na nie. Jak to, jak w to po prostu wejść? Wystarczy, wejdziemy w ustawienia, matchmaking i mamy crossplay włączony na nie. Polecam bardzo, szczególnie UTChampions w Rivalsach, no bez różnicy raczej. Jak już mamy ustawiony crossplay, jesteśmy o odpowiedniej godzinie, to wjeżdżamy na szukanie naszego przeciwnika. Oczywiście mm, staramy się szukać, po pierwsze, staramy się mieć jak najlepszy internet. Wiadomo, nie wszędzie każdy ma światłowód, nie każdy ma jakieś wybitnie, nie wiem, bardzo duże wysyłanie czy, czy pobieranie. Normalne, ale staramy się mieć jak najmniejszy ping. W moim przypadku jest to około trzydziestu, więc ten mecz bym zaakceptował, jeśli chodzi o ping. Zazwyczaj u was powinno być około dziesięciu, dwunastu, dwudziestu, dwudziestu pięciu, sześciu, zależy od waszego internetu totalnie, ale poniżej tak trzydziestu pingu, no jednak wypadałoby grać, ja nie mam takiej możliwości, ale jak macie taką możliwość, to naprawdę super i wtedy wasz gameplay będzie dużo płynniejszy. I oczywiście, jak już mamy włą-, wyłączony crossplay, mamy odpalony ping, mamy jak najniższy, mamy dobrą porę dnia, wchodzimy w przycisk P S A na padzie i patrzymy, czy nasz zawodnik ma taki P S plusik przy swoim loginie, przy swojej nazwie, czy ma tak samo na Xboxie Golda przy swojej nazwie. Dlaczego to jest ważne? Bo wtedy jakby wiemy, że to jest główne konto naszego zawodnika na danej konsoli i ten P S Plus jest turbo ważny, bo nie jest to żadne konto R T G, a zazwyczaj konta R T G albo mają spoceńcy, albo boosterzy boostują konta R T G, więc trzeba na to uważać i wtedy jest większa szansa, że trafimy po prostu normalnego zawodnika, który chce wejść do gry, sobie po prostu pograć i nie myśleć o tym, co się da, o tym, co się dzieje. Ten P S Plus bardzo ważny, więc starajcie się nagrać z graczami, jeśli chcecie mieć łatwiejszy matchmaking z tym P S Plusem. Kolejna rzecz, jak już mamy P S Plusa, mamy porę gry i resztę, którą mówiłem, trzeba wejść w zawodnika i następnie sprawdzić, Oj, tutaj to się zacięło. Ale widzimy, że on nie ma P S Plusa, więc raczej mecz już może być dziwny. Czy jest polski? Ten widzimy, że jest niderlandzki, czyli język jego PlayStation jest holenderski. Czy wchodzimy do tego meczu? Oczywiście, że nie, bo każdy Niemiec, Szwed, Duńczyk, Rumun, Ukrainiec, to wiecie, że to jest walka o śmierć i życie. I naprawdę Polacy mają jeden z najniższych poziomów w UTChampions, czy ogólnie nawet gry w naszej okolicy, więc jak już gramy na tym najniższym pingu, staramy się grać na Polaków, a nie jakichś Duńczyków, Niemców czy innych Szwedów, bo wtedy jest dużo, dużo ciężej. Może nie dużo ciężej, ale jest łatwiej trafić cięższego przeciwnika, niż jakbyśmy po prostu weszli na Polaka. Jak mamy te pięć rzeczy wcześniejszych już za sobą, czyli wiemy, co robić, żeby trafić optymalnego rywala. Następnie mamy kolejną rzecz, czyli musimy wejść w profil danego zawodnika i zobaczyć, czy ten profil jest prywatny. Jak widzimy, tutaj profil jest prywatny, bo nie ma żadnych gier zawodnik, ma wszystko ukryte, a profile prywatne zazwyczaj charakteryzują osoby albo spocone, albo osoby, które są toksyczne, ewentualnie osoby, które się ukrywają i po prostu ustawiły profil prywatny. Też tak może być, ale jednak zazwyczaj ten profil prywatny kojarzy się z czymś, z czym, no, ze spoceniem mi się wydaje. No i ostatnia rzecz, jak już te wszystkie sześć rzeczy poprzednich mamy za sobą, już naprawdę chcecie mieć idealnego rywala. Naprawdę takiego idealnego, wiadomo, to jest ciężkie do zrobienia, żeby był taki idealny rywal, trzeba z czegoś rezygnować. Ale no jak już ma te wszystkie P S Plus, tak jak ten nasz zawodnik, tylko on jest pewnie z Holandii oczywiście, ale ma gry nasze. I jak widzimy, ma trzysta szesnaście godzin grę, godzin gry, nawet nie trzysta szesnaście, nie, trzysta szesnaście ma dokładnie, więc widzimy, że ten gracz nie gra dużo w F C dwadzieścia pięć, ja mam dla porównania sześćset dziewięć, więc jak ma mniej godzin gry od was, wiadomo, to też nie jest jakiś wydatnik skilla największy na świecie, ale te godziny gry jednak mają znaczenie, bo wiadomo, im ktoś więcej grinduje, tym raczej powinien w teorii być lepszy, w praktyce może być różnie. Można to patrzeć, można zwracać uwagę, ale pamiętajcie, to wszystko bez skilla nie ma sensu, więc ważne mieć tego skilla też, bo jakby samo szukanie przeciwników wam meczu nie wygra, więc trzymajcie się i siemano.